Jako jedyni wobec zjednoczonej koalicji covidowo-wojennej sprzeciwiamy się kolejnej ustawie z serii Ukrainiec plus i pytamy o koszta, skoro w tej chwili dobijamy do trzech milionów gości, przybyszów, przesiedleńców, których państwo tutaj sprowadzacie, organizując popyt na nich pod pretekstem pomocy ofiarom wojny. Skoro dobijamy do trzech milionów i skoro ministerstwo podaje kwotę sześćdziesięciu miliardów rocznie kosztów, to jest budżet polskiej obronności, to jakie są prognozy i jaka byłaby bardziej szczegółowa rozpiska? A pana marszałka, któremu się tak spieszy, że nie pozwoli w trybie formalnie uzasadnionym odnieść się koledze prezesowi Winnickiemu do insynuacji, które tutaj pod jego adresem i naszej formacji padają. Pana marszałka zapytam, panie marszałku, skoro zasady są panu tak obce i panu tak wszystko jedno, ten Bóg, pan tak westchnął tutaj dzisiaj o
Dziękuję serdecznie. Pan poseł Piotr Borys, Koalicja Obywatelska. Chciałem panu powiedzieć w imieniu Sejmu Polskiego, że używanie w stosunku do Ukraińców, że rząd polski organizuje popyt na nich w Polsce, jest skandalem.